W naszym poprzednim filmie na kanale omówiliśmy 10 największych mitów związanych z kredytem hipotecznym. Dziś zapraszamy na drugą część filmu, gdzie zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią przedstawimy kolejne 10 mitów na temat kredytu hipotecznego krążących wśród kredytobiorców. Jeśli interesujesz się zaciągnięciem kredytu hipotecznego, to na pewno zetknąłeś się przynajmniej z częścią tych mitów. Obalamy je dla Ciebie, abyś wiedział, co z tego, co słyszałeś wcześniej, jest prawdą, a co jest fałszem. Obejrzyj ten film, abyś podejmując decyzje związane z kredytem hipotecznym mógł bazować na faktach, mógł wykorzystywać wszystkie możliwości, które masz oraz abyś nie tracił swoich pieniędzy. Zapraszam do oglądania. A więc jakie są najczęstsze mity, które funkcjonują wśród kredytobiorców? Przedstawiamy kolejną dziesiątkę. Mit numer 1. Muszę mieć historię kredytową, aby zaciągnąć kredyt hipoteczny, więc przed kredytem hipotecznym dobrze jest wziąć coś wcześniej na raty, aby tę historię zbudować. Jest to mit, z którym rozprawiliśmy się już w jednym z naszych pierwszych filmów na kanale dotyczących zdolności kredytowej, ale niestety jest to mit, który jest bardzo mocno utrwalony, dlatego też warto obalać go przy każdej możliwej okazji. Wbrew temu, co sądzi większość przyszłych kredytobiorców, aby ubiegać się skutecznie o kredyt hipoteczny, nie musisz mieć absolutnie żadnej historii kredytowej. To znaczy nie musiałeś mieć nigdy wcześniej nic na raty i kredyt hipoteczny może być nawet Twoim pierwszym kredytem w życiu, o który będziesz się ubiegać. W związku z powyższym nie ma potrzeby, aby przed kredytem hipotecznym zaciągać na siłę, to znaczy nawet jeśli tego nie potrzebujesz, kredyt na żelazko czy na lokówkę za 200 zł, tylko po to, aby zbudować sobie historię kredytową. Uwierz mi, taka historia kredytowa nie uczyni Cię w żaden sposób bardziej wiarygodnym w oczach banków przy zaciąganiu kredytu hipotecznego na kilkaset tysięcy złotych. Pamiętaj, że w chwili obecnej banki brak historii kredytowej traktują tak samo jak Big A, czyli BIG z dobrą historią kredytową. Mit numer 2. Jeśli będę mieć duży wkład własny albo dam pod zabezpieczenie inną nieruchomość, to bank przymknie oko na moją zdolność kredytową. Niestety jest to bzdura. To znaczy nie da się zrekompensować niewystarczającej zdolności kredytowej przez większy wkład własny albo zabezpieczeniem na dodatkowej nieruchomości. Wkład własny i zdolność kredytowa to dwa nierozerwalne filary kredytu hipotecznego i nie da się zastąpić jednego drugim. To znaczy, jeśli macie bardzo dobrą zdolność kredytową, ale nie macie odpowiedniego zabezpieczenia w postaci nieruchomości, to bank nie udzieli Wam kredytu hipotecznego. Tak samo, jeśli macie duży wkład własny i dobre zabezpieczenie kredytu, ale macie niewystarczającą zdolność kredytową, to bank również nie udzieli Wam kredytu hipotecznego. Mówię tutaj o sytuacji, gdzie ktoś zamierza kupić nieruchomość za na przykład 1 milion złotych, zamierza wnieść aż 800 tysięcy złotych wkładu własnego i zaciągnąć tylko 200 tysięcy złotych kredytu, ale nie ma wystarczającej zdolności kredytowej, aby uzyskać kredyt w wysokości 200 tysięcy złotych, a jego maksymalna zdolność kredytowa to na przykład jedynie 150 tysięcy złotych. Taki kredytobiorca często liczy na to, że jeśli wnosi duży wkład własny, to bank niejako przymknie oko na niewystarczającą zdolność kredytową i udzieli mu tego kredytu na pełną kwotę 200 tysięcy złotych. Nie udzieli, ponieważ kredytobiorca nie ma zdolności na tę kwotę i nic nie znaczy, że wnosi w tej sytuacji większy wkład własny. Kredytobiorcy często nie mogą tego zrozumieć i mówią, że bank przy takiej transakcji nie ponosi przecież żadnego ryzyka, ponieważ pokrywają ze środków własnych, jak w naszym przykładzie, aż 80% wartości nieruchomości. Pamiętajcie natomiast, że bank oprócz wkładu musi widzieć również źródło spłaty kredytu, to znaczy jeśli nie macie z czego spłacać raty, to bank Wam tego kredytu nie udzieli, nawet jeśli Wasz wkład będzie bardzo duży. Nie zastąpicie więc zdolności kredytowej wkładem własnym, nawet bardzo dużym, bądź zabezpieczeniem na innej nieruchomości. Musicie mieć zdolność kredytową na każdą złotówkę, którą pożyczacie od banku. Jeśli pozostajemy w temacie wkładu własnego, to pora na mit numer 3. Minimalny wymagany wkład własny to 20% i nie da się zaciągnąć kredytu bez wkładu własnego. Nie wiem, z czego to wynika, ale mimo iż naprawdę dużo banków na rynku posiada kredyt hipoteczny z 10% wkładem własnym, to wielu przyszłych kredytobiorców przychodzi do mnie z przeświadczeniem, że minimalny wymagany wkład własny to 20%. Alior, mBank, PKO SA, Santander, Velobank, PKO BP to tylko przykłady kilku znanych banków, które udzielają kredytów z 10% wkładem własnym. Dodatkowo pamiętajcie, że na rynku funkcjonuje również rozwiązanie takie jak rodzinny kredyt mieszkaniowy, czyli RKM, w ramach którego po spełnieniu odpowiednich warunków da się zaciągnąć kredyt nawet bez wkładu własnego, czyli z wkładem własnym 0%. Jeśli interesuje Was kredyt bez wkładu własnego, to kredyt RKM omówiliśmy dokładnie w jednym z naszych poprzednich filmów, które znajdziecie na tym kanale. Reasumując, aby zaciągnąć kredyt hipoteczny, nie trzeba mieć aż 20% wkładu własnego, wystarczy 10% i takich ofert, czyli ofert z 10% wkładem własnym, jest na rynku bardzo dużo, są one szeroko dostępne. Dodatkowo, spełniając warunki RKM, jak maksymalna cena za metr kwadratowy w danej lokalizacji, czy maksymalna kwota kredytu, da się zaciągnąć kredyt również bez wkładu własnego, Ale jest to rozwiązanie dosyć niszowe, więc realnie należy zakładać, że minimalny wkład własny to właśnie 10%. Pozostając dalej w temacie wkładu własnego, mit numer 4. Jeśli nie mam 20% wkładu własnego, to lepiej jest wstrzymać się z zaciągnięciem kredytu, aż uzbieramy te 20% wkładu, aniżeli zaciągać kredyt na gorszych warunkach z 10% wkładem własnym. Zazwyczaj to również nie jest prawda. To znaczy prawdą jest, że kredyt z 10% wkładem własnym jest nieco droższy niż kredyt z 20% wkładem własnym, to znaczy ma nieco wyższą marżę i oprocentowanie, ale zbieranie do 20% wkładu własnego, aby skorzystać z lepszych ofert, jest zazwyczaj złym pomysłem, ponieważ zazwyczaj ceny nieruchomości rosną szybciej, aniżeli tempo, w jakim klient jest w stanie dozbierać wkład własny do 20%, aby mu się to opłacało. To znaczy, jeśli masz 10% wkładu, a uzbieranie kolejnych 10% wkładu, tak aby w sumie mieć 20%, zajmie Ci na przykład kolejny rok, to biorąc pod uwagę tempo wzrostu cen nieruchomości w Polsce, zdecydowanie lepiej jest zaciągnąć kredyt z 10% wkładem własnym, a po roku czy półtorej, kiedy ceny nieruchomości pójdą do góry, zrefinansować go, czyli przenieść do innego banku na ofertę z 20% wkładem własnym. Po prostu różnica na marży między kredytem z 10% i 20% wkładem własnym jest zbyt mała, a tempo wzrostu cen nieruchomości w Polsce jest zbyt duże, aby opłacało się odwlekać zakup i zbierać wkład własny. Załóżmy, że zamierzasz kupić mieszkanie za 500 tysięcy złotych. Masz uzbierane 10% wkładu, które umożliwiają Ci zaciągnięcie kredytu, ale zastanawiasz się, czy nie zbierać kolejnych 10%, tak aby móc zaciągnąć kredyt z 20% wkładem własnym. Różnica na oprocentowaniu pomiędzy kredytem z 10% wkładem własnym a kredytem z 20% wkładem własnym to zazwyczaj około 0,2 punktu procentowego. Przyjmijmy więc, że kredyt z 20% wkładem własnym będzie oprocentowany 6% w skali roku, a z 10% wkładem własnym 6,2% w skali roku. Jeśli więc zaciągniesz kredyt na 25 lat w ratach równych z 20% wkładem własnym, czyli na kwotę 400 tysięcy złotych, oprocentowany 6% w skali roku, to rata miesięczna bez ubezpieczeń wyniesie 2577 zł. Jeśli natomiast zaciągniesz kredyt na 25 lat w ratach równych z 10% wkładem własnym, czyli na kwotę 450 tysięcy złotych, oprocentowany na 6,2% w skali roku, to rata miesięczna bez ubezpieczeń wyniesie 2955 zł. Miesięczna różnica na racie wyniesie więc tylko 378 zł, co oznacza, że w skali roku zapłacisz więcej o 4536 zł. Jest to mniej niż 1% wartości nieruchomości. Pytanie więc, czy jest szansa, że przez rok ceny nieruchomości w Polsce wzrosną więcej niż 1%? Patrząc na dotychczasowe tempo wzrostu cen, zdecydowanie tak. Nawet więc, jeśli miałbyś czekać ze zrefinansowaniem swojego kredytu 2 lata, kiedy cena Twojej nieruchomości wzrośnie na tyle, żeby kredyt pierwotnie zaciągnięty z 10% wkładem własnym dało się zrefinansować na kredyt z 20% wkładem własnym, to i tak Będzie Ci się to opłacać. Jeśli masz więc jedynie 10% wkładu własnego, nie zbieraj do 20% wkładu i zaciągnij kredyt teraz, a jak ceny nieruchomości wzrosną, zrefinansuj go na kredyt z 20% wkładem własnym. Mit numer 5, również bardzo popularny. Nie mogę sprzedać nieruchomości obciążonej kredytem, bo to bank jest właścicielem tej nieruchomości. Często kredytobiorcy, którzy mają kupioną nieruchomość na kredyt, używają takiego sformułowania, że to właśnie bank jest właścicielem nieruchomości. Oczywiście to nie jest prawda. Bank jest wpisany tylko w dziale czwartym na hipotece nieruchomości, ale właścicielem nieruchomości pozostajesz w dalszym ciągu ty. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że masz pełne prawo do rozporządzania tą nieruchomością. To znaczy, jeśli chcesz na przykład sprzedać tę nieruchomość, to możesz to zrobić i nie musisz pytać banku o zgodę. Mówię o tym dlatego, że zazwyczaj kredytobiorcy właśnie tak wyobrażają sobie tę sytuację. To znaczy, że albo nie mogą sprzedać nieruchomości obciążonej kredytem w ogóle, albo muszą przynajmniej zapytać banku o zgodę. Nic z tych rzeczy. Jeśli chcesz po prostu sprzedać nieruchomość, to notariusz poprosi cię o zaświadczenie twojego banku o aktualnym saldzie zadłużenia kredytu z numerem rachunku do spłaty. Pobierasz takie zaświadczenie ze swojego banku i dostarczasz je do notariusza na podpisanie aktu notarialnego sprzedaży. Jeśli więc sprzedajesz swoją nieruchomość za 600 tysięcy złotych, a pozostało ci na niej jeszcze na przykład 450 tysięcy złotych kredytu, to notariusz rozdysponuje środki od kupującego w taki sposób, że 450 tysięcy złotych pójdzie bezpośrednio na spłatę Twojego kredytu, a jedynie różnica, czyli 150 tysięcy złotych, trafi do Twojej kieszeni. Możesz więc spokojnie sprzedać nieruchomość, która jest obciążona kredytem hipotecznym i nie musisz nikogo pytać o zgodę, bo to Ty jesteś właścicielem tej nieruchomości, a nie bank. Mit numer 6. Kredyty walutowe są tańsze, więc warto rozważyć zaciągnięcie kredytu walutowego. Słuchajcie, mówiąc krótko, kredyty walutowe to przeszłość. Często dostajecie rekomendację zaciągnięcia kredytu walutowego od swoich znajomych, którzy sami zaciągali kredyt walutowy wiele lat temu, ale to już jest nieaktualne. Zgodnie z ustawą o kredycie hipotecznym, która weszła w życie 22 lipca 2017 roku, kredyt hipoteczny w walucie obcej mogą uzyskać tylko te osoby, które uzyskują w tej walucie dochód, co ma sprawić, aby kredytobiorca nie ponosił ryzyka kursowego, aby nie było takiej sytuacji jak na przykład z kredytami frankowymi, gdzie w wyniku wzrostu kursu waluty klienci musieli płacić znacznie wyższe raty, a saldo kredytu wzrosło. Pomijając nawet te regulacje, to nawet jeśli ktoś zarabia w tej chwili w walucie obcej, to podaż kredytów walutowych na polskim rynku jest bardzo słaba. To znaczy oferuje je niewiele banków, a dostępność walut jest marna. Na przykład żaden bank na chwilę obecną nie ma kredytu w dolarze czy w funcie. Są dostępne kredyty na przykład w euro. Dodatkowo oferty tych kredytów są bardzo słabe, to znaczy marże tych kredytów są po prostu wysokie. Reasumując więc, Można powiedzieć, że kredytów walutowych właściwie nie ma, więc możecie o nich po prostu zapomnieć. Mit numer 7, także bardzo ciekawy. Jeśli mam 40 lat, to jestem stary, więc pytanie, czy w ogóle gdzieś jeszcze dostanę kredyt, a jeśli tak, to na pewno nie dostanę go już na 30 lat. Ostatnio widzę wysyp 40 czy 50-latków, którzy uważają, że nikt już nie da im kredytu, a już na pewno nie na 25 czy 30 lat. Jest to zdecydowanie błędne myślenie. Biorąc pod uwagę politykę kredytową banków, taki kredyt w dalszym ciągu jest możliwy. To znaczy większość banków udziela kredytów do 70 lub do 75 roku życia starszego z kredytobiorców, a są i takie, które udzielą kredytu nawet do 80 roku życia starszego z kredytobiorców. Jeśli masz więc 40 lat, to kredyt na 30 lat dostaniesz właściwie w prawie każdym banku. W wieku 50 lat będziesz mieć dalej wiele banków do wyboru, które udzielą Ci kredytu na 25 lat. A jeśli będziesz mieć dobre dochody, to w nielicznych bankach kredyt na 20 lat dalej będzie możliwy, nawet jeśli masz 60 lat. Dla banku jesteś więc młodszy niż myślisz. Jeśli masz dobre dochody, długo nie będziesz za stary na zaciągnięcie kredytu hipotecznego. Ważne jest natomiast, że im bardziej w trakcie trwania kredytu wchodzisz w wiek emerytalny, tym bardziej bank ścina Twoje dochody, dlatego wysokość dochodów będzie w tym przypadku tak istotna. Dlaczego banki godzą się udzielić 60-latkowi kredytu na 20 lat? Ponieważ, tak jak wspomniałem, większość kredytów hipotecznych spłacana jest przed czasem, dużo wcześniej i banki oczywiście doskonale o tym wiedzą, dlatego nie boją się udzielić wyjściowo kredytu na tak długi okres. Mit numer 8. Jeśli zaciągnąłem kredyt hipoteczny, to muszę spłacać go do końca w tym samym banku. Oczywiście, że nie, a mowa tutaj o możliwości refinansowania kredytu hipotecznego, czyli przeniesienia go do innego banku. Część kredytobiorców, jak słyszy o takiej możliwości, to pyta, to tak w ogóle się da? Odpowiadam, da się, a co więcej, często nawet trzeba tak zrobić. To znaczy, jeśli zaciągnęliście swój kredyt wiele lat temu i w międzyczasie oferta kredytowa na rynku mogła znacznie się poprawić, bądź jeśli zaciągnęliście kredyt z 10% wkładem własnym, a w międzyczasie nadpłaciliście go, bądź wartość nieruchomości wzrosła tak, że teraz są dla Was dostępne oferty z 20% wkładem własnym, bądź zaciągnęliście kredyt w oprocentowaniu stałym przy wysokich stopach, a po zaciągnięciu kredytu te stopy spadły, to musicie wiedzieć, że nie musicie tkwić w swoim kredycie do końca, tylko możecie poszukać lepszej oferty i przenieść swój kredyt, czyli zrefinansować go do innego banku właśnie z lepszą ofertą. Po prostu ten lepszy bank spłaci wasz kredyt w waszym dotychczasowym banku i po prostu przejmie na siebie ten kredyt, więc jest to bardzo proste. Zapytaj więc swojego eksperta kredytowego, czy nie warto zrefinansować twojego kredytu hipotecznego do innego banku. Mit numer 9. Banki sprawdzają wyciągi z rachunku bankowego, więc jak zobaczą, ile wydaję, to na pewno nie udzielą mi kredytu hipotecznego.
Spokojnie, to jest tylko mit. O ile wiele banków wymaga wyciągu z rachunku bankowego i będzie widzieć Wasze wydatki, to nie uwzględni ich w żaden sposób do liczenia zdolności kredytowej. Banki do wyliczania zdolności kredytowej biorą jedynie Wasze dochody, zobowiązania kredytowe i stałe zobowiązania formalne, np. alimenty, nie uwzględniają do zdolności tego, ile miesięcznie realnie wydajesz. Bank nie uwzględni więc do zdolności takich kosztów jak comiesięczne czesne za szkołę czy czynsz, mimo że będzie widzieć, że płacisz to co miesiąc ze swojego rachunku bankowego. Jeśli masz więc dobre dochody, a nie spłacasz żadnych kredytów, nie płacisz alimentów i tak dalej, a jednocześnie wydajesz co miesiąc wszystko, co zarabiasz, to w dalszym ciągu będziesz mieć zdolność kredytową. Po co więc bank prosi o te wyciągi? Chce sprawdzić, czy nie ukrywasz właśnie przed nim na przykład alimentów, czy spłat kredytów w instytucjach bankowych, które nie raportują do BIK-u oraz potwierdzić wysokość Twoich dochodów od pracodawcy, więc spokojnie, Twoje wydatki banku nie interesują. Mit numer 10. Współpraca z ekspertem kredytowym nie może być całkowicie bezpłatna i na pewno gdzieś za to zapłacę. Nie, to tak nie działa. Zgodnie z polskim prawem, a konkretnie ustawą o kredycie hipotecznym z 23 marca 2017 roku, tego typu usługi są dla Was całkowicie bezpłatne. Treść tej ustawy jest ogólnodostępna, znajdziecie ją również na mojej stronie internetowej mdyrda.pl. To więc, że usługi eksperta kredytowego są całkowicie bezpłatne, to nie jest wymysł bądź dobra wola jednego bądź drugiego pośrednika, to jest po prostu prawo, do którego musi stosować się cały rynek. Nie znajdziecie więc eksperta kredytowego, który działa zgodnie z prawem i pobiera jednocześnie opłaty za swoje usługi. Myślicie sobie teraz natomiast, skoro nie płacę nic u eksperta kredytowego, to na pewno zaciągając kredyt przez pośrednika jest on droższy aniżeli bezpośrednio w banku. Oferty banków są ogólnodostępne, na przykład na stronie internetowej banku, a składając wniosek kredytowy u pośrednika, dostaniecie dokument wymagany ustawą, czyli formularz informacyjny, z którego będzie jasno wynikać, jakie są warunki cenowe, na których uzyskacie kredyt oraz jakie jest co do grosza wynagrodzenie pośrednika za ten właśnie kredyt. Jesteście więc w stanie łatwo zweryfikować, że dostajecie ofertę taką samą jak w banku. Jak to więc działa w praktyce? Działa to tak, że bank, oferując przez pośrednika takie same warunki cenowe, z jednej strony musi mu dodatkowo zapłacić za pracę, którą wykona, to znaczy za pracę przy kredycie hipotecznym klienta, ale z drugiej strony nie musi płacić tego swojemu pracownikowi, utrzymywać większej ilości pracowników, większej sieci placówek i tak dalej, i tak dalej, bo ci klienci w znacznej mierze są obsługiwani po prostu przez pośrednika. Bank dostaje zatem na tacy gotowego klienta, który pewnego dnia przychodzi po prostu do banku i mówi: Dzień dobry, my tu przyszliśmy podpisać kredyt na przykład na pół miliona na 30 lat. Wszystkim się więc to opłaca, a dla klienta jest całkowicie bezpłatne. To tyle na dziś w naszej drugiej części case study na temat największych mitów związanych z kredytem hipotecznym. Pamiętajcie, że te 20 mitów przedstawionych w obu filmach to tylko część mitów na temat kredytu hipotecznego krążących na rynku. W rzeczywistości jest ich znacznie więcej. A może wy słyszeliście coś na temat kredytu hipotecznego i nie jesteście pewni, czy jest to prawda, czy też mit. Jeśli tak, śmiało pytajcie w komentarzach, pomogę Wam to zweryfikować. Jeśli materiał Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę oraz o zaznaczenie subskrypcji. Jeśli jesteście zainteresowani uzyskaniem kredytu hipotecznego na najlepszych dostępnych dla Was warunkach, zapraszam do kontaktu, dane kontaktowe w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym case study. Cześć!